No tak. O, Ponciulu! Ponciulu! Przepraszam. Przepraszam, to tak, to tiki nerwowe. Ja już kiedyś wam mówiłam, że mam takie tiki, mi się czasami zdarza. To takie przypadki są czasami tylko. Ogólnie powiedziałam, że jeśli uda mi się zebrać 300 followersów, to wchodzę w Outlasta. Ale boję się, że to będzie... Łe, ja już mam nie... Ja próbowałam Outlasta, próbowałam. Chyba na jakimś swoim pierwszym czy drugim streamie właśnie, bo miałam zainstalowanego. Wytrzymałam 20 minut, siedział ze mną kolega wtedy z mojej pracy, który patrzył, jak gram, i powiedział, że mam wyłączyć i dać sobie spokój, bo widzi, że zaraz się popłaczę. Tak było. <laughs> A za donata wejdziesz w Outlasta już teraz? Co, wiesz co, powiem ci tak, Guniosław, jeśli chodzi o Outlasta, to bardzo dużo osób, które siedzą u mnie na Discordzie, grupa, która ze mną siedzi jakby tak na co dzień, no to na to czeka, nie? Więc w tym momencie, jakbym tego Outlasta sobie odpaliła, no to byłabym wobec nich nie fair. Więc
Kto tam wchodzi jako pierwszy do Hunta?
<laughs> ja! <laughs> Ja się nie boję. Ja nie chciał, ja nie wiedział. Ej! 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 Kurde!
Na tobie.
Przepraszam, ja mam takie tiki nerwowe, jakbym była za głośno, to takie, wiecie, rozumiecie? To takie...
Nie.
To powiedz tak, to że Outlast jutro o 20. Ale ja nie wiem, czy jestem na to gotowa psychicznie, nie?
Lutz poszedł.
Chłopie, ja muszę sobie jakąś melisę kupić czy coś, bo ja już teraz się stresuję. Ja się zesram. Nie no, naprawdę, ja się boję. <laughs> Wiesz, o co chodzi? Słuchaj, ja mam teraz 190 obserwujących, nie? I ja wiem o tym, że jak będzie tych 300, to ja będę rok starsza. <laughs> Może wtedy nie będę się bała. <laughs> A ty mi teraz mówisz, że mam zrobić to jutro. Mi pikawa siądzie. Ja się boję, że ja zawału dostanę. Jestem stara. <laughs> Nie dawaj, nie, poczekaj. Ej, ja naprawdę nie jestem na to gotowa. Ja sobie dałam rok. <laughs> Stwierdziłam, że potrenuję tam jeszcze w różnych gierkach, dlatego ja wam wrzucam te różne horrorki, żeby się oswoić. A dalej z Phasmofobii drepapę. Siema, siema. Siemanko, siemanko. Co już, w trójkę nie żyjemy?
Mogę zaznaczyć Revenanta i stąd jechać?
<laughs> Ja mówiłam, że Revenant, bo za szybko przybiegał.
W sensie on jest dość szybki i ma orba.
Ej, teraz nie będę gadać na ten temat, to zapomnijcie. Ho, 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 ho. Będę udawać, że tam nic nie ten. <laughs>
Jest orb na 100%.
Tłum domaga się krwi. Ciągnie się jak strach w gaciach u ciebie. No, ale wy się głupio śmiejecie, nie? Ja wam mówiłam, że ja te gry przeżywam po prostu po całości. Są tacy, co siadają i po prostu sobie grają, a są tacy, którzy przeżywają i potem nie śpią. Ja. No dobra, no to zagramy sobie jutro w tego Outlasta. Ale to w jedynkę, tak?
Mhm.
Masakra, nie? <laughs> Masakra to będzie po prostu. Tutaj się coś odwali. Tu się odwali, bo ja tutaj wchodziłam ostatnio. Mówiłam! Co to? Co to? Dobra, to jest ten grubas, to jest ten grubas. Ale on mnie zabił już? Nie. To jest sam wstęp, to jest sam wstęp. Czy zabił mnie? Gdzie jest bateria? Czekaj, dobra, założę te słuchawki, ale ja będę musiała je ściągać, dobra? No widzisz? Iglo. Nie jest straszna, ja też tak uważam, że nie jest straszna. Przepraszam za przekleństwa, naprawdę. Wiecie, że ja tam staram się raczej... Zamknął mi drzwi ktoś. Też uważam, że no, w sumie nie jest tam. Potrzebna jest karta magnetyczna. Tamten gruby biegał kiedyś, nie? Dobra, ja muszę znaleźć kartę magnetyczną. Dobra, już teraz wiem. No ochroniarz może mieć, dlatego albo ta recepcja, albo to gdzieś tutaj by było w archiwum. Ale jak dla mnie O, nie mów, że te trupy wiszące tam na początku. Ej, on się przesunął! On tak nie leżał! Czy ja zgłupiałam teraz już? Ej, ja mam już schiza, czy co? Dobra, mam chyba, wiecie? On mnie złapie? Nie, nie. Dobra. Okej, znalazłam. Patrz, teraz ta menda mnie złapie. Ja już jestem na niego gotowa. Ja już jestem gotowa, bo ja o nim opowiadałam na wielu streamach. Patrz. Szybko! Szybko! Dobra, dobra. Dobra, to spoko. Ja wiedziałam, że on mnie złapie, ale ostatnio to myślałam, że po prostu pikawa mi siądzie, nie? Ja pierdolę. Tam muszę iść, no. No. Zapisywanie, czyli zaraz coś się odpierdzieli. Ja się boję. Na dole też nie. A, Jezu! No nie rób tak! Nie?
Ściągnęłam słuchawki. Gruba słazi? To jedną, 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 jedną. Tak, dobra? O kurde. Ja się chowam tylko, nie ma nic w szafkach. On tu przyjdzie? <laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> On poszedł, nie? Nie! On stoi! Nie poszedł! Co to było? Co to było? Co to jest? Co to jest? To nie jest grubas! Co to za mną biegnie? Co to biega? Co to jest? Jakiś gościu, ty! Zostaw mnie! Weź mnie, zostaw! Co za gra? Zostaw mnie! On mnie zabije, no! Ja mogę się napierdzielać. Ale z chowaniem się to już jest dramat. Słuchajcie, podejdźmy do tego tak. To jest tylko gra. To jest tylko gra. To tam takie głupoty. Tu sobie jest jakiś gościu, ale... Dobra, chwila. Muszę sobie odetchnąć. Ja pierdzielę, co za gówno, nie? Co za gówno. Ja wiedziałam, że to się tak skończy. O, oponentów. Mam kartę. Oj. Shit! No i szybko uciekniesz. Trochę pomógł, no. <laughs> Gruby trochę pomógł. Mięta! Nie rób tak! A to ruda!
Siema. Nie, nie, wyciągnął mnie. Oż ty. Tak ja go słyszę! Ale już teraz. Do przodu, do przodu. To było już proste. Albo dobra. Nie wiem, gdzie to jest. No nie dam rady więcej, nie dam rady. Ja już po prostu wyczerpałam wszelkie te możliwości swoje psychiczne, nie? Nie mogę, już po prostu nie mogę się nawet skupić. Już mam po prostu, żygam tym, nie? Dobra, słuchajcie, to może zrobimy to w ten sposób. Ja to sobie po prostu rozbiję na dwa razy. Jeszcze spróbuję tego Outlasta dalej przejść. Ale ja jakby dzisiaj sobie już od tego odpocznę. Fakt faktem, że no obiecałam, że tego Outlasta odpaliłam, ale widzicie, że się sama męczę, nie? No męczę się, znaczy, wiecie, już teraz jest trochę lepiej, bo się przełamałam, bo sam początek był po prostu okrutny dla mnie. No, ja się cieszę, że sąsiedzi nie zadzwonili na policję. No jest postęp, nie? Nie ma nic ważniejszego od oglądania tych męczarni. No, bo nie wiem, jak chcecie, to możemy tego kontenta odpalić wtedy. Możemy fishinga? Nie ma co, no właśnie teraz trzeba kotki pooglądać, bez kitu, nie?
No tak było. Nie zmyślam.